Dzień dobry, komputer pokazuje usterkę układu wydechowego w moim Oplu. I ty mu ufasz? Raz. Zaufałem Oplowi. To wtedy straciłem rękę. To było w Bagdadzie. Taka miejscowość między Bydgoszczą a Piłą. Astra w automacie. To był trudny bój. 3 noce. 4 flaszki. Zanim zajmę się twoim Oplem, muszę zebrać moich ludzi. W Polsce są tylko 3 osoby, które mogą ci pomóc. Jedną z nich jestem ja, Radek Drożdżówa Drożdż, Damian Demon Demonowski i Robert Diabeł Diabłowski. No siema, Demon. Pamiętasz Bagdad 2003? To mamy inny problem. Gorzej. Vectra w dieslu. Zagazowana. Na wszelki wypadek pożegnaj żonę i dzieci. Rozpoczynamy akcję Frajer. Zapłatę przyjmujemy tylko w nieoznakowanych markach niemieckich. Widzimy się po drugiej stronie, żołnierzu.